W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy wierni, zaczynamy dzisiaj Wielki Post. To właśnie z miłosierdzia Bożego jest ten post. Z miłosierdzia Bożego dany jest nam czas na pokutę. Z miłosierdzia Bożego możemy pokutować, możemy zadośćuczynić za nasze grzechy. Z miłosierdzia Bożego możemy za nie żałować, możemy również je wypowiedzieć w sakramencie pokuty. I tak, drodzy wierni, zaczął się czas pokuty. Jak nie teraz, to kiedy? Jak teraz nie zbierzemy się sami w sobie, żeby pokutować, to kiedy tą pokutę będziemy czynić? A czynić trzeba i każdy ma swoje grzechy na sumieniu do odpokutowania. Jedni więcej, drudzy mniej, ale każdy ma coś do odpokutowania, gdyż wszyscy jesteśmy grzesznikami. I właśnie ten czas pokuty jest nam dany do tego, byśmy sobie nasz grzech uświadomili, byśmy go nie zakrywali, byśmy nie przeinaczali rzeczywistości, ale w prostocie przed Bogiem go wyznali. Tak, drodzy wierni, Pan nasz Jezus Chrystus powiedział bardzo mocne słowa. Jeśli pokutować nie będziecie, wszyscy zginiecie. To są słowa Pana naszego Jezusa Chrystusa, a skoro to są słowa Pana naszego Jezusa Chrystusa, to one mylić się nie mogą. I Pan nasz Jezus Chrystus chce nas przestrzec przed tą ślepotą serca na temat naszego stanu, bo to jest naprawdę wielka ślepota serca, jeżeli uważamy, że nie mamy nic do odpokutowania, a mamy za co pokutować i to konkretnie. I to konkretnie. Konkretnie mam za co pokutować. Dlaczego? Ponieważ popełniłem konkretne grzechy. I te konkretne grzechy domagają się zadośćuczynienia. Jak nie w tym życiu, to w następnym, ale lepiej pokutować jest w tym życiu, bo pokuta w tym życiu jest o wiele lżejsza, aniżeli w następnym, bo na tamtym świecie będzie tylko sprawiedliwość. Tutaj mamy czas miłosierdzia. Tutaj Bóg jako jest dla, dla nas jeszcze, te kary są mniejsze niż na nie zasługujemy. Drodzy wierni, Bóg nie tylko jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze, to jest główna prawda wiary, ale również jest sędzią surowym. Jest surowy. A co to oznacza? To wszystko oznacza, że Bóg ustanowił konkretne prawa i przestrzegania tychże praw wymaga z całą bezwzględnością, według Boga rzeczywistość miała wyglądać w konkretny sposób, a myśmy się od tego oddalili. I to oddalenie od Bożych planów przez Boga będzie bezwzględnie karane. Bóg chciał, aby twoje, moje życie wyglądało w ten, a nie w inny sposób. A myśmy co z nim zrobili? Jak żeśmy spożytkowali ten czas dany tu na ziemi? Nie tylko żeśmy go marnowali, nie tylko go marnujemy, ale nadto używamy go po to, żeby obrażać Pana Boga. I my myślimy, drodzy wierni, że Bóg sobie na te wszystkie nasze grzechy tak przymknie oko, że nie wymaga, że nie wymaga za nie zadośćuczynienia, że możemy otrzymać odpuszczenie tych grzechów bez skruchy, bez żalu za grzechy, bez, bez spowiedzi, bez zadośćuczynienia. To jest niemożliwe, sprzeciwiałoby się to wszystko sprawiedliwości Bożej. A sprawiedliwość Boża wymaga, ażeby każdy grzech, chociażby nawet ten najmniejszy, był ukarany. I albo sami się ukażemy, albo Pan Bóg nas ukarze, bo Bóg nie chce naszej śmierci, Bóg nie chce śmierci grzesznika, ale tego, aby się nawrócił i żył. A to nawrócenie nie jest prawdziwe, jeśli nie ma pokuty. Jeśli nie ma pokuty, jeśli nie ma skruchy za nasze grzechy, jeśli nie ma spowiedzi, jeśli nie ma zadośćuczynienia, to sobie z Boga kpinę robimy. Drodzy wierni, brak pokuty powoduje zatwardziałość. To właśnie pokuta kruszy serca, to właśnie pokuta zmienia wolę człowieka, to właśnie pokuta sprawia, że człowiek przestaje grzeszyć i zaczyna wypełniać uczynki przeciwne. Pierwszym, ale nie ostatnim krokiem pokuty jest zaprzestanie grzechu. Ale to nie koniec, to tylko początek. Trzeba następnie czynić uczynki przeciwne tym rzeczom, które żeśmy wcześniej czynili, tym grzechom, które wcześniej popełniliśmy. Tak więc ten, kto kradł, niech teraz pracuje własnymi rękoma, ażeby mógł utrzymać samego siebie i żeby mógł udzielać potrzebującym. Kto popełniał grzechy nieczyste, niech umartwi się cieleśnie. Niech ciało, które wcześniej doznawało rozkoszy, niech teraz dozna bólu i utrapienia. Kto się objadał, niech pości. Kto nienawidził, niech kocha. Kto zazdrościł bliźniemu, niech cieszy się z dobra bliźniego, jak ze swojego własnego. Drodzy wierni, pokuta nie jest łatwą cnotą, wymaga ona dużego wysiłku, tak samo jak i spełnianie obowiązków naszego stanu.
Nie można w życiu tylko i wyłącznie pokutować, nawet w okresie pokuty. Sama kara bez miłości jest nie do zniesienia i paraliżuje nasze działanie. Dlatego też w pokucie chodzi przede wszystkim o to, żeby bardziej się kochało. W pokucie, jak w każdej cnocie, chodzi o to w ostateczności, by bardziej się kochało. Więc te ćwiczenia pokutne, które podejmujemy od dnia dzisiejszego, muszą nas prowadzić do większej miłości. Tu nie chodzi o to, by budować własne ja, by własne ja mogło powiedzieć, jak bardzo się umartwiło, ale trzeba je ukrzyżować. A krzyżujemy je wtedy, kiedy nie patrzymy na samych siebie, ale patrzymy na cnotę, patrzymy na Pana Boga. I podam tu przykład. Jeśli mamy do wyboru na przykład małe umartwienie, średnie umartwienie albo duże umartwienie, to niekoniecznie musimy wybierać to, które będzie najbardziej fizycznie bolało, bo albo, ale wybierzmy to, które nas najbardziej do Pana Boga zbliży, które sprawi, że będziemy bardziej Pana Boga kochać. Bowiem wielkie umartwienia czasami prowadzą do Pana Boga, ale nie zawsze. Czasami jest wręcz odwrotnie. Więc przed każdym uczynkiem pokutnym należy sobie zadać pytanie, czy to mnie prowadzi do większej miłości Pana Boga. Czy na przykład post o chlebie i wodzie przez czterdzieści dni sprawi, że będę bardziej kochał Pana Boga, czy wręcz przeciwnie, będę bardziej kochał samego siebie i wyczerpię swój organizm. Jeżeli tak, to oczywiście, jeżeli to jest wyraz naszej gorliwości i przez to będziemy bardziej kochać Pana Boga, to jak najbardziej trzeba to czynić. A jeżeli nie, to trzeba coś wybrać łagodniejszego. Bowiem nie od każdego Bóg wymaga tej samej miary pokuty, a miara pokuty zależy od bardzo wielu czynników, jak chociażby od poziomu winy, które się wcześniej popełniło w przeszłości. Ale to nie jest jedyny czynnik determinujący wielkość pokuty. Wielkość pokuty zależy również od poziomu łaski, który obecnie mamy. Na przykład święty Franciszek, który był przepełniony łaską Bożą, był zdolniejszy do większej pokuty, aniżeli przeciętny chrześcijanin. Wielkość pokuty zależy również od obowiązków stanu, jakie mamy. Trzeba podejmować takie pokuty, ażeby, żebyśmy tych obowiązków stanu naszych nie zaniedbali. Wielkość pokuty zależy również od naszych sił fizycznych i psychicznych, od naszego zdrowia, zarówno fizycznego, jak i psychicznego. Jest naprawdę wiele czynników, które determinują wielkość pokuty, dlatego też Nie należy przykładać cudzej miary do nas samych, ani naszej miary do innych, gdyż nie znamy dokładnie stanu innych. Wielkość pokuty zależy przede wszystkim od woli Pana Boga i to ona w ostateczności determinuje tą wielkość pokuty. A wolę Boga możemy poznać przez posłuszeństwo. Jeśli mamy jakieś wątpliwości co do naszych ćwiczeń pokutnych, to zapytajmy się naszego kierownika duchowego, czy też spowiednika. On na pewno nam doradzi. Jeżeli nie mamy ani jednej, ani spowiednika stałego, ani kierownika, to zapytajmy się jakiejś osoby doświadczonej w sprawach duchowych, doświadczonej, która jest także nam życzliwa i która w sposób autentyczny się o nas troszczy i która będzie mogła nam w sposób kompetentny doradzić, co dla naszego stanu jest najlepsze. Ponadto osobom nam życzliwym jesteśmy w stanie bardziej zaufać. Drodzy wierni, niedługo odbędzie się to ten obrzęd te, posypania głów popiołem. Niech ten obrzęd uprzytomni nam nasz koniec. Prochem jesteś i w proch się obrócisz, że taki jest nasz koniec i dlaczego czynimy pokutę. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.